Czy każde Twoje spotkanie, interakcja z innymi ludźmi jest pozytywna? Witaj, nazywam się Radosław i chcę Ci powiedzieć, że z całego serca jestem Ci bardzo wdzięczny za dołączenie do mnie w tej podróży do zbudowania takiego nastawienia, sposobu myślenia przedsiębiorcy, które mówi, tak potrafię osiągnąć swoje cele. Co nie znaczy, że koniecznie musisz być przedsiębiorcą. Spokojnie. Ale to nastawienie właśnie mówi, tak potrafię osiągnąć swoje cele, tak potrafię cieszyć się życiem, tak potrafię być szczęśliwy, radosny, usatysfakcjonowany i osiągać swoje cele. No i cóż, życie jak życie. Jeżeli nie jesteś pustelnikiem, co jest raczej ciężko w naszych czasach, chociaż może już nie aż tak. Jeżeli nie jesteś jakimś pustelnikiem, czy żyjącym w klasztorze mnichem, to często, gęsto masz dużo interakcji z ludźmi. I nie wiem jak ty, może się zdarzyć, że niektórzy ci ludzie będą wchodzili ci za skórę, denerwowali ci, irytowali. Co prawda ja jest, często słyszałem o sobie, że no jestem takim człowiekiem, który jest prawie z każdym, słyszałem nawet, że z każdym potrafię się dogadać, z każdym potrafię znaleźć wspólny język, całkiem dobrze się asymiluję z ludźmi, ale też w moim życiu zdarzyły się sytuacje, kiedy miałem kłopoty, z, że tak powiem, z ludźmi. Kiedy było to swego rodzaju wyzwaniem nie stracić cierpliwości i opanowania. Co natomiast pokazały mi te sytuacje, teraz już to wiem, to to, że takie właśnie osoby, te, te najbardziej ciężkie przypadki, że tak powiem, były dla mnie najlepszymi nauczycielami. Pokazały mi, jak wiele jest jeszcze rzeczy, które chcę u siebie zmienić, które chcę u siebie poprawić. Jak wiele chcę jeszcze się nauczyć i jak bardzo chcę jeszcze zmienić pewne rzeczy, żeby być lepszą osobą, lepszą wersją siebie. I właśnie chodzi o to, żeby podchodzić do takich sytuacji. Ja wtedy tego nie wiedziałem, teraz już wiem, ale chodzi, żeby teraz to w takich sytuacjach podchodzić do takich ludzi z takim otwartym sercem i umysłem i z takim nastawieniem, czego mogę, mogę się nauczyć z tej osoby. Ja wiem, każdy z nas by chciał być otoczony samymi pozytywnymi ludźmi, przyjaznymi, sympatycznymi i tak dalej. Takimi, którzy będą cię cały czas pobudzać. Ja też cały czas powtarzam, szukaj takich ludzi i otaczaj się takimi ludźmi.
Ale to nie znaczy, że na swojej drodze nie spotkasz ludzi, którzy będą według ciebie negatywni. Tylko z drugiej strony, skąd wiesz, jaką historię ma za sobą ta osoba, co stało się pięć minut przed spotkaniem z tobą, czy godzinę temu. Nie wiesz tego. Więc właśnie tu chodzi o to, żeby być otwartym, mieć otwarty umysł na takie spotkania, na takie osoby i szukać, jeżeli widzisz, że zaczynasz tracić opanowanie, jeżeli ktoś zaczyna działać ci na nerwy, szukać lekcji. Wziąć krok do tyłu, głęboki oddech i zastanowić się, co ta osoba mi pokazuje, ponieważ ja zauważyłem też taką rzecz, że właśnie takie osoby odbijają to, co jest głęboko w nas. One tak naprawdę pokazują nam to, co żeśmy zakopali gdzieś tam głęboko w sobie, do czego nie chcemy się przyznać, bo się wstydzimy. Te osoby pokazują nam, hej, tu jest coś, nad tym trzeba popracować, no chyba że chcesz się męczyć dalej. Więc takie zadanko dla ciebie, takie ćwiczenie. Każdego dnia albo raz na tydzień chociaż, <clears throat> albo zaraz po takiej sytuacji zastanów się, weź chwilę czasu, zastanów się nad tym, jak ta sytuacja, to spotkanie z tą osobą, z taką osobą, która sprawiła, że nie czułeś się komfortowo albo poczułeś jakieś negatywne emocje. I teraz odrzuć wszelkiego rodzaju obwinianie tej osoby, krytycyzm i tak dalej. Po prostu zastanów się, co ta osoba pokazała tobie, w tobie co jest, nad czym przydałoby się popracować. Owszem, nie musisz, to jest twoja decyzja, prawda? Możesz powiedzieć, że no, ta, ta osoba mnie zdenerwowała i koniec. Możesz tak podejść, ale możesz też podejść do tego, co ta osoba pokazała mi, co jest głęboko ukryte we mnie, co sam zakopałem, bo się tego wstydzę, tego nie chcę, nie lubię. A jednak przydałoby się nad tym popracować. Jaką lekcję ta osoba mi pokazuje do przepracowania, że mam do przepracowania? Zadaj właśnie sobie takie pytanie, jakie strachy, lęki, negatywne emocje, ograniczające wierzenia ta osoba mi pokazuje we mnie. Ponieważ tak jak powiedziałem, najczęściej właśnie te osoby, te takie ciężkie przypadki są naszymi świetnymi odbiciami i nauczycielami. Pokazują nam idealnie to, co jest w nas, czego się wstydzimy, boimy. W moim przypadku to był strach, to był lęk przed straceniem panowania nad sobą. <clears throat> I często właśnie spotykałem się, znaczy może nie często, ale spotykałem się czasami z takimi właśnie sytuacjami, ludźmi, gdzie ciężko mi było nad sobą zapanować. Te osoby właśnie pokazywały mi, że to jest mój, moja pięta Achillesa, na którą chcę popracować. One pokazywały mi rzeczy, z których nie byłem dumny, które ukrywałem, które chowałem, które zakopywałem w sobie. Ale zawsze ktoś się znalazł, kto potrafił to wydobyć. Potrafił mi pokazać, słuchaj, tu jest coś, tu jest coś, nad czym trzeba popracować. I jeżeli się zastanawiasz, no dobra, ale spotkałem kogoś, zdenerwowałem się, nie widzę tu żadnej lekcji. Jaka tu jest lekcja? Ja cię rozumiem. Pewne sytuacje, które mi się przydarzyły, wydarzyły się bardzo dawno temu i zajęło mi kilkanaście lat, zanim dotarłem do tego, co ta osoba mi pokazała. Przez te kilkanaście lat ja to przepracowałem z innymi przypadkami, ale dopiero niedawno zacząłem rozumieć, jak te osoby z przeszłości pokazywały mi: słuchaj, Radku, tu jest coś do popracowania. Więc na spokojnie, jeżeli nie widzisz lekcji od razu, wszystko w porządku. Weź krok do tyłu, weź głęboki oddech. Pozwól ochłonąć sobie i emocjom odejść i wtedy zacznij się zastanawiać. Wtedy zacznij szukać, czego ta osoba cię nauczyła. Jeżeli nie potrafisz znaleźć, okej, wróć do tego tematu za jakiś czas. Nabędziesz więcej wiedzy, doświadczenia. Albo gdy przydarzy ci się podobna sytuacja, porównaj wtedy tę sytuację i zastanów się wtedy, czego ta osoba mnie nauczyła. Bo jest warto. Jeżeli będziesz praktykować ten właśnie sposób myślenia, takie nastawienie przedsiębiorcy, gdzie jesteś otwarty na naukę, gdzie jesteś chętny, żeby się nauczyć i wiesz, że te osoby po prostu odbijają to, co jest w tobie do, do przepracowania. Wtedy w tej podróży zaczniesz znajdować radość, szczęście, satysfakcję i zaczniesz rozwijać się, zaczniesz stawać się lepszą osobą, tą, która właśnie cieszy się życiem i osiąga swoje cele. Tego Ci właśnie życzę, a także wielu błogosławieństw.